Suchar czy żart sytuacyjny?
Nie rozumiem.
Potrafią rozbawić do łez, ale też skłonić do myślenia. Często unoszą się w oparach absurdu. Nie sposób więc nie zadać im równie absurdalnych pytań, a mam ich równiutko milion. Dziś do Mumio. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, to musimy nie, mi się milion pytań,
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
bardzo krótkie odpowiedzi muszą być.
Mumio czy mumia?
Mumio.
Niektórzy mówią munio błędnie.
A co oznacza mumio?
Mumio to my.
Kto wymyślił nazwę mumio?
Wymyśliło się w sytuacji przedwitrynowej, sklepowej, zdrownożywnościowej.
Czy komik na co dzień jest mało śmieszny?
Bardzo mało.
Konik na biegunach zawsze był nieludzko smutny. To dziecko bujające się i nie widzące w tym sensu, jak cierpienie wielkie.
Mumio to praca czy sposób na życie?
Nasze dzieci żyją też na mm, mumio bardzo.
Mumiem.
Mają mumię, w sobie mają.
A my, a...
Są mumionkami.
Mumieją, mumieją nam.
Mumiowacieją.
Co było pierwsze, jajko czy kura?
Kura.
Yy,
Przychodnia lekarska.
Kurnik.
Przychodnia weterynaryjna i lekarska musiała być najpierw, nim pojawił się człowiek i zwierzę, żeby leczyć je w razie tragedii.
No tak.
Najgłupsza mina? Ile trwa rok świetlny?
nie mam pojęcia.
Dlaczego mówi się głupi jak but?
Bo ktoś zapukał mi do buta i jakoś nie, nie, nie podchodzimy poważnie do butów.
Czy Polacy to smutasy?
Nie, absolutnie nie.
Podróż za jeden uśmiech czy biznes klasą?
Yy, podróż za jeden uśmiech. Pozdrawiam Filipa.
Czy to prawda, że słowo kurwa zawsze śmieszy publikę?
Nie, absolutnie nie.
Ale nasypało motyla noga. Już od kwadransa nie ma autobusu. Kurcze pióro.
Czy żarty czegoś uczą?
Ja nie lubię żartów za bardzo.
Poczekaj, przytrzymaj, bo, przytrzymaj, bo ja sobie przejdę, wiesz?
Dystans do siebie, trzecia odpowiedź. No. Dystans do siebie, wiesz co, żartów nie bardzo. Ja w ogóle nie lubię żartować.
O, już teraz.
Nie lubię kawałów, nie lubię żartów, ale dystans do siebie.
Czy Wena bierze się z Wenecji?
Tak, oczywiście.
Też tak.
No i z Wenery też.
Albo z Werony też, albo w szk-
Z Wenus.
Jak rozładować napięcie?
Rozładować napięcie należy stając na palcach.
I stająć i grać. I od razu, o,
Pięta jest wtedy rozładowana, rozluźniona, pięta nie pracuje.
Gdzie leży granica żenady?
och.
Och, w tylu miejscach.
To znaczy jest bardzo blisko i trzeba uważać.
Między łazienką a kuchnią.
Ile mierzy trąba słonia?
W zależności od płci mierzy od trzech i pół do dwunastu centymetrów.
Ile sucharów jest w paczce?
dwanaście do czternastu sztuk, w zależności czy paczka jest paczkowana próżniowo.
To suchar czy żart sytuacyjny?
Nie rozumiem.
Z kogo nie można się śmiać?
Roślin generalnie, one to bardzo źle przyjmują.
Ale z kogo?
Rośliny marioli dokładnie, bo, bo jest taka roślina mariola.
Ile śmiechu jest w beczce śmiechu?
W beczce śmiechu. To zależy bardzo od beczki. Przy, przytrzymaj mi skarbie.
Ale, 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 ale po co wam ten bębenek?
Dynamizuje życie. Proszę zwrócić uwagę.
A na...
Idealnie imituje wodę, rurowe dźwięki wodne.
Dlaczego u Dawida Podsiadło nie ma fal?
On miał taką traumę dziecięcą. Ja, ja, jak miał lat siedem, to był bardzo zwinny i, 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 taki, i taki skoczny. Skoczył z takiej y, trampoliny i nagle się okazało, że nie ma fal tam, gdzie skoczył.
To śmieszne, nie rozumiem ciebie jeszcze.
Śledź w oleju czy w śmietanie?
Pe- pewnego rodzaju fuzja, najlepiej z dodatkiem jakiejś gorczycy.
Mówienie czy milczenie?
Zdecydowanie milczenie.
Ile popcornu jest w kinie?
Popcornu w kinie jest bardzo mało. Ja właśnie bardzo nad tym boleję.
Najmniejsze państwo świata?
No takie malutkie.
Najlepsza piosenka Dody?
Nie mam pojęcia. Wydaje mi się, że na przykład piosenką Dody mogłoby być coś takiego. Gdyby było, stwierdziłbym, że zapewne jest to jedna z najlepszych piosenek Dody. Lub ta oto wspaniała ludowa melodia z okolic Kołobrzegu.
Skarpety czy sandały?
Na boso. Ja specjalnie pokazuję, bo to jest brudna stopa, bo ona naprawdę chodzi na boso.
Jak dobrze wyglądać nago?
Dobrze się z sobą czuć, nie, nie wiem.
Należy wcześniej zjeść duży słój marchewki z miodem, pozostałością wysmarować sobie całe ciało, tak żeby ukryć nagość taką marchewkową szadzią.
Jak drugi raz zrobić dobre pierwsze wrażenie?
Najlepiej nago obsmarować się tą marchewką z tym takim czymś, żeby była ta marchewkowa szać.
Tak. Tak.
Ile znaczków jest na poczcie?
Wszystkie.
Dlaczego Wanda nie chciała Niemca?
Taki zarośnięty był, taki nie, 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 nie.
Zarośnięty, zarośnięty.
Był niski poza tym, był, był niski.
Ona była Słowianką.
Dlaczego klucz jest francuski?
Klucz francuski wynalazł Rumun Niculescu Iwan.
Improwizacja czy scenariusz na blachę?
Tutaj improwizacja, to już improwizacja, jazz.
Jazz, po prostu jazz, który jest improwizowany i jednak jest też temat, prawda?
Jazz, jazz.
Kisiel czy budyń?
Przepraszam.
A.
Budynioki.
Nie, nie.
Budyń, a
Budynio.
Pół na pół.
budyń. No a
Jak to?
Pół na... Nie,
Aurelia?
A, tak, nie, budyniu, mama nam zrobi budyniu.
nie, nie. Ale jak?
Oczywiście, że mama zrobi sokole budyniu.
Kisiel, budyń. I na to może być jeszcze yy, syropek, syropek malinowy.
Takie coś posypane, takie czarne.
Na...
No posypka, ewentualnie
A nie.
Albo posypa, posypa.
taka posypka z takiego kminku trochę, nie?
A w Poznańskim to mają
Tak.
Zasmażka.
rote Grycy.
Czy orzeszki ziemne rosną w ziemi?
No.
Tak, owoc orzecha.
Tak, one rosną w takiej, w takiej, w takiej, w takiej ziemi, w takiej, w takiej, w takiej, to jest w takim, takim, to jest taka, to jest taki, takim, takim żwirze.
Tak, one rosną w ziemi. Takie otulinie.
Najbardziej polskie zwierzę?
Ślimak.
W tej chwili to już jenoty nawet.
Jest.
Jak rozpalić domowe ognisko?
Chuchać i dmuchać na tę miłość, aby nie zagasła.
Co mają Polacy, czego nie ma nikt inny?
Polacy mają ten trębacza na wieży mariackiej, który o dwunastej gra na cztery strony świata i tupie nogami.
Ile wart jest dobry żart?
Nie żartujemy, właśnie nie wiemy.
Nie wiemy, nie znamy się na żartach.
No to akurat nie do nas to pytanie.
Nie do nas pytań.
Smutasy jesteście.
Bardzo.
Tak.
Tak.
Ja nawet mam taki, o, to jest takie trochę smutne. Powtórzę, bo
Jak umyć okna, żeby nie zostały smugi?
Łzami, łzami,
Łzami, łzami.
Po umyciu okien należy ocierać się plecami spowitymi w bawełnianą ściereczkę,
łzami.
Prze...
tak długo, aż plecy staną się czerwone.
Po co zebrze paski?
Zedrze paski, ale czemu ma zedrzeć paski? No po, po co zdzierać paski? Jak już się ma paski, to się nie zdziera pasek, pasków.
Pasek.
Jak nie zrobić fakapu, kiedy goni ASAP?
Należy się cały, należy cały czas rotować w
Ja nie, ASAP.
Rotować i, i tak.
przeciwną stronę do acapa.
I targety, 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 targety.
Tak.
Festiwal czy festyn?
Festiwal.
Festiwal.
Przez V.
Mumioleusz.
Mówi.
Forrest Gump czy Jon Snow?
Mm, a.
Holender, Forrest Gump nie, a Jon Snow nie widziałem.
A ja Jon Snow, lubię tego Jona Snowa,
Dlaczego sztuczna palma w Warszawie uschła?
bo, bo ona była, bo ona była, bo, bo się zrobiło bardzo przykro.
Bo nigdy nie była dziełem sztuki.
Sen nocy letniej czy wakacyjny romans?
Wakacyjny romans zależy czy i, i z kim.
Sen nocy letniej.
A ile miejsca jest na YouTubie?
Ja wiem, no to są jakieś cztery, cztery, cztery szafy, cztery góra chyba.
Cztery strony. Cztery strony. Nie, nie, moim zdaniem to cztery strony.
Mamy to! Jak było?
Tak?
Ja za dużo mówiłem, przepraszam kolegów i
Ja wiem, bardzo
A ile było...
koleżankę, która jest moją żoną, że niestety zabierałem często jakieś tam wątki.
Zaskakujące były też pytania, ale nie, ponieważ było ich dużo, to jakieś miałam wrażenie, że ja muszę jakoś szybko odpowiadać na te pytania.
przepraszamy za kłopot.
Przepraszamy.
Zwróćcie uwagę na te fabryki chmur, one są ekstra.
No właśnie chciałam to zobaczyć, one są ekstra, to jest ekstra. Fabryki chmur, patrz.
No i tym sposobem dowiedzieliście się miliona rzeczy o Mumio. Podobało się? Super! Dajcie łapkę w górę, podajcie dalej i do zobaczenia w kolejnym odcinku Miliona Pytań.